Witam serdecznie na kanale Moje E D C. No i tak już jakiś czas temu ogłosiłem, mój kanał dzięki Wam, drodzy widzowie, osiągnął liczbę dwóch tysięcy subskrypcji, czyli kolejna bariera została tutaj przekroczona i oczywiście idę dalej, idziemy w sumie razem dalej, bo ja nie zamierzam jak najbardziej tutaj przestać nagrywać dla Was, recenzować, testować różnego edecowego szpeju, noży, latarek, multituli, scyzoryków, zega-, zegarków, więc, więc tutaj jak najbardziej dalej chętnie będę kontynuował moją przygodę z YouTube'em, z Wami. No i też cieszę się bardzo, że, że moje filmy Wam w jakiś sposób pomagają. Piszecie też w komentarzach, dziękujecie za jakąś poradę, za recenzję, więc no, to na-, tak naprawdę dodaje mi dodatkowej motywacji, na-, napędza mnie poniekąd do, do dalszego działania, do nagrywania kolejnych filmów, do po prostu no też rezerwowania swojego wolnego czasu, którego jak wielu z nas brakuje, właśnie dla Was, żeby nagrać, sprawić komuś frajdę, satysfakcję, no i też przy okazji sobie, no bo nie będę ukrywał, że również dla mnie jest to frajda, po prostu nagrywanie, potem krótka, szybka edycja, wrzucanie, udostępnianie, ten feedback, jak to się mówi z angielskiego, czyli to, jak wy reagujecie na to, komentujecie, to wszystko po prostu wpływa tutaj jak najbardziej pozytywnie, nakręca mnie i motywuje do tego, żeby dalej robić to, co jakiś czas temu zacząłem robić. A przy okazji, tak w ramach podziękowania dla Was będzie pierwszy konkurs na moim kanale, tak? Będzie pierwszy konkurs z nagrodą do, do, z nagrodą, przepraszam, do wygrania. Nagroda na razie jeszcze nie zdradzę. A jeśli chodzi o sam konkurs, to chciałbym też przy okazji zapowiedzieć, że nagram kolejny materiał typu Q and A, czyli po polsku pytania i odpowiedzi. I prosiłbym Was, żebyście pod tym filmem właśnie umieścili swoje pytania, jakie macie do mnie, zarówno związane z E D C, mniej, bardziej, w ogóle. Również możecie śmiało pytać, jeśli po prostu uznam, że któreś pytanie jest niewłaściwe, nie na miejscu, no to po prostu na nie nie odpowiem. Więc prosiłbym, żebyście wrzucali, powiedzmy W ciągu tak gdzieś tydzień to może być chyba trochę za krótko, powiedzmy dwóch tygodni. Ale w ciągu dwóch tygodni od daty publikacji tego filmu będę czekał na Wasze pytania, a po tych dwóch tygodniach nagram, nagram właśnie Q and A i przy okazji, jeśli chodzi o to Q and A, to również tam będzie zamieszczona informacja o konkursie dla Was, gdzie będzie po prostu do wygrania. Myślę, że ciekawa nagroda. Mam taką nadzieję przynajmniej, że ciekawa nagroda. Tak więc raz jeszcze dziękuję Wam wszystkim, dziękuję moim widzom, subskrybentom, wszystkim komentującym. Jeśli jesteś moim widzem, oglądasz materiały, a nie subskrybujesz jeszcze kanału, to kliknij proszę tego suba, już tam ten dzwonek, ja wiem, że tam wszyscy mówią o tym dzwonku, to już zostawiam waszej gestii, ale kliknij subskrypcję tak, żebym widział, że tych widzów mi przybywa, żeby jeszcze, żebym czuł się jeszcze bardziej zmotywowany do dalszego działania na kanale. I oczywiście pamiętajcie, żeby w komentarzach zadawać pytania, na które będę odpowiadał w materiale Q and A. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Oczywiście jak zawsze zachęcam i tym razem nawet bardziej do komentowania, do umieszczenia tych pytań. No i oczywiście do usłyszenia.